Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj jak co sobotę książka, zachęta do lektury. No i dzisiaj taka książka, którą już dosyć długo czytałem. No nie była może najprostsza, może też trochę innych książek gdzieś tam po drodze czytałem. Rod Dreher, Opcja Benedykta. Książka pod tak, z takim podtytułem Jak przetrwać czas neopogaństwa. Książka człowieka, który zaczął jako ewangelikalny chrześcijanin, potem został katolikiem, a ostatecznie wylądował w kościele prawosławnym. Do czego zresztą w tej książce się przyznaje, trochę mówi, że właśnie był takim człowiekiem, który no, patrzył w taki supermar- supermarketowy sposób na chrześcijaństwo. No i myślę, że chyba już w tym prawosławiu jakoś się zatrzyma, zdając sobie sprawę, że jakby każdy kościół ma plusy i minusy. Natomiast o czym to jest książka? To jest książka tak naprawdę o, ty, o pewnej strategii, można powiedzieć, socjologicznej, społecznej dla chrześcijan, żeby w świecie, który się rozlatuje, yy, przyjąć taką poważną strategię przetrwania właśnie. Przetrwania nie w tym sensie, że po prostu yy, takiego, można powiedzieć, yy, takiego minimalistycznego, prawda, żebyśmy po prostu tam gdzieś schowali się do kąta i, i przetrwali, ale raczej przetrwania w tym sensie, żeby pewne wzorce, pewne rzeczy, które są ważne, dalej zachować, żeby to było, żeby nie dać się światu, ale nie dać się światu właśnie w, takich, w takim, yy, yy, w taki sposób, że ciągle ten pełen potencjał do całkowitej przemiany w sobie niesiemy. Kolejna taka ciekawa książka to jest taka, znaczy ciekawa rzecz w tej książce jest właśnie, jest, o, o właśnie, tu mi się wyszło, równoległe polis. Równoległe polis, czyli takie trochę chrześcijańska perspektywa alternatywy dla społeczeństwa, która, która jest mniejsza, ale która jest cały czas propozycją kontrkulturową, twórczą, odważną, inną niż to, co proponuje społeczeństwo. Społeczeństwo, które on tutaj ewidentnie określa jako całkowicie antychrześcijańskie. Natomiast też to, co jest ważne w tym, w tej książce, to że on tak naprawdę próbuje zrobić przekrój, przekrój poprzez wszystkie te trzy tradycje chrześcijańskie. A więc, co ciekawe, w ogóle w protestantyzmie pomija luteran, czy takie kościoły mainline'u, których no, nie traktuje jako poważne propozycje protestanckie, ale skupia się tylko i wyłącznie na kościołach ewangelikalnych, na y, tym konserwatywnym skrzydle kościoła y, katolickiego i na na Kościele prawosławnym jako takim. I ciekawe jest to, że on faktycznie pokazuje pewne podobieństwa. Przy wszystkich, przy zrozumieniu wszystkich różnic, przy zrozumieniu tego, że oczywiście wszystkie te trzy tradycje są inne, pokazuje, że one wszystkie mają pewną cechę wspólną i tą cechą wspólną jest to, że te tradycje chcą przeżywać chrześcijaństwo poważnie. Różniąc się trochę co do metody, o czym gdzieś tam myślę ci z nas, którzy znają te trzy tradycje, wiedzą. Natomiast poważne podejście do chrześcijaństwa, poważne podejście do tego, żeby to chrześcijaństwo było kontrkulturowe, żeby było wiernością Chrystusowi. I myślę sobie, że udało mu się, że ta książka rzeczywiście jest ciekawą propozycją dla tych wszystkich yy, nurtów chrześcijaństwa. Mówi o tym, że potrzebujemy przede wszystkim przejąć się tym, że przede wszystkim potrzebujemy faktycznie uświadomić sobie, że rozwiązaniem nie jestem ja i mój Chrystus, ale rozwiązaniem jesteśmy my i nasza wspólnota i Chrystus. I myślę sobie, że to jest czymś bardzo ważnym dla chrześcijan ewangelicznych, gdzie my czasami tylko i wyłącznie patrzymy w takiej perspektywie właśnie ja i mój Chrystus, jestem zbawiony i w zasadzie reszta mnie nie interesuje. On mówi, no nie, jeśli chcemy faktycznie, żeby ten Kościół przetrwał, to musimy zbudować pewne trwałe, stabilne struktury, czy to naszego wyznania, czy zboru, pewnych, pe, pewnego, można powiedzieć, też takiego wzorca dla rodziny, pewnego wzorca dla wychowania, pewnego wzorca dla szkolnictwa, pewnego wzorca dla pobożności, w sensie właśnie tej wspólnotowej wizji. I myślę sobie, że to są bardzo fajne i bardzo, bardzo ciekawe myśli. Podoba mi się też jego odwaga w nazywaniu pewnych rzeczy, na przykład no, obecne te wszystkie zmiany tęczowe nazywa po prostu odejściem od biblijnej antropologii. Mówi o różnych, mówi też właśnie o skrajnym indywidualizmie, mówi też o, o takim naszym, mówi o internecie, mówi o pornografii, mówi o tym, że te wszystkie rzeczy faktycznie stanowią wielkie wyzwanie dla nas i pomimo tego, że może to się trochę taką wydawać opcją wycofania, to myślę sobie, że jest to opcja tak naprawdę odważna. Widzę, że ten, a ja powiem szczerze, gdzieś tam jestem wyczulony na to, żeby ktoś nie mówił z lęku. Jeśli ktoś mówi z lęku, to generalnie nie słucham tych rad, bo to nie są prawdziwe rady. Wydaje mi się, że to jest ciągle opcja odważna, że to jest ciągle opcja, która, która jakby mówi o tym, że powinniśmy jako chrześcijanie się nie bać, ale jednocześnie jakby przyjąć to, że na dzień dzisiejszy właśnie Bóg nas wzywa do tego, żebyśmy, żebyśmy po prostu Zwinęli żagle, przeczekali ten sztorm i byli gotowi, kiedy te żagle znowu przyjdzie czas rozwinąć. Polecam wszystkim, myślę sobie, że ciekawa książka, inspirująca, zachęcająca i motywująca właśnie do odwagi, do dobra i dająca nadzieję. Panie Boże, dziękuję Ci bardzo za to, że Ty dajesz nam nadzieję, że nie ma nigdy takiej sytuacji, kiedy, kiedy właśnie Ty nas zniechęcasz do tego i również dzisiaj, Panie, jesteś przy nas, prowadzisz nas. I bardzo Cię proszę, abyś dawał nam mądre myśli, Panie, abyśmy byli Ci wierni i, i uwielbiali Ciebie właśnie przez to, że, że chcemy żyć dla Ciebie, Panie, i, i prosimy, bądź z nami właśnie w tym. Z Bogiem i do zobaczenia.